Czas na 107 odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. Manuel odwołuje wyjazd w podróż poślubną. Jana przyznaje się Marii. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 107 odcinku La Promesa. Zobacz zdjęcia z serialu La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek 107 w poniedziałek, 24 marca 2025 roku, o godzinie 15:05 na TVP2. Co wydarzy się w 107 odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic. Cruz wszystkimi sposobami próbuje skłócić Kara z ojcem. Jana przyznaje się Marii, co zrobiła z Manuelem. Petra coraz bardziej osacza Pie. Candela postanawia odwiedzić Kamila w więzieniu. Manuel odwołuje wyjazd w podróż poślubną. Simona wyznaje przyjaciółce całą prawdę o ich przeszłości.